Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku zapowiedź najbliższych K V K, bo mam nadzieję, że będzie się działo. Z tej strony Snow i tak jak już powiedziałem, mam nadzieję, że uda mi się kilka live'ów w najbliższym czasie zrobić. E, Z tego względu, że naprawdę, e, uważam, że to, co będzie się u nas działo, u nas bramy otwierają się godzinie trzynastej naszego czasu i mam nadzieję naprawdę, że uda mi się tutaj, e, pokazywać, co będzie się działo, bo myślę, że tutaj naprawdę dzieje się, dzieją się ciekawe rzeczy w naszym K V K, ale też oczywiście dzisiaj otwierają się, nie pamiętam już o której, ale otwierają się bramy, e, na tym dużym K V K i dziewięćset sześćdziesiąt będzie walczyć dwa sześć zero pięć. E, Chciałbym też, tam też zajrzeć, ale pewnie to będzie tak na chwilę bardziej, tym bardziej, że nie jestem w domu, więc, e, te live'y są też takim pod znakiem zapytania, czy to wszystko będzie ładnie działało. Mam nadzieję, że tak, bo już kiedyś stąd live'a prowadziłem też na K V K, e, także mam nadzieję, że po raz drugi mi to tutaj, e, wyjdzie, mm, całkiem nieźle. E, Dlaczego nasza strefa jest ciekawa moim zdaniem? E, Bo naprawdę, e, uważam, że w ogóle jestem wielkim fanem, jak na razie przynajmniej. Jeszcze to K V K się nie skończyło, więc jeszcze nie mówię hop, ale jestem jak na razie wielkim fanem tej mapy, jeśli chodzi właśnie o burzę manewrów, Storm of Stratagems. E, bardzo mi się podoba, ze względu na to, że naprawdę tutaj jest fajne są te strefy i, i ciężko jest kogoś zamknąć i wygranie piątej strefy coś ci daje, to jest też świetne. Wygrywasz piątą strefę, to naprawdę piętnaście procent statystyk jesteś do przodu. Tak jak na przykład my teraz mamy przewagę z dniem. Ale to nie znaczy, że dzień jest zamknięty, bo dzień tutaj miał swoją wolną strefę, więc mają cały czas jakieś bastiony, e, takie tego typu rzeczy. I teraz wychodzą na nas na walkę. E, w- tutaj w tej, e, wielkiej strefie, ona jest naprawdę olbrzymia moim zdaniem, Ghamr, tylko nazwa jest beznadziejna, to jest jedna rzecz, którą polecam zmienić, no nie wiem, kto to umie normalnie wymówić. E, No ale dobra, e, tak czy inaczej, e, będziemy tutaj w tej strefie i tutaj jest dostęp czterech królestw, czyli ziemia, my, czyli ogień, dzień i las. Wszyscy tutaj mogą wejść do tej strefy i tylko przypomnę, że ziemia przegrała w-, z wiatrem pierwszą fazę walki, my wygraliśmy z dniem, gdzieś tam po okolicy jednej, jeden dzień walki, to była całkiem niezła walka. E, I myślę, że daliśmy im dosyć dobrze w kość, e, temu obozowi dnia. E, Las też przegrał, e, z wodą, tak, więc oni też są dosyć mocno poturbowani. Jak sprawdzałem ich surowce, nie wyglądają zbyt dobrze, ale z drugiej strony nasi gracze niektórzy pewnie też nie wyglądają zbyt dobrze. Także tutaj jest wielka, wielka, wielkie pytanie, co będzie się działo w tej strefie. E, I już jest jedna, jedna jakby fajna strefa, o której, w której się może dużo zadziać. Ja wam za dużo nie powiem, co tu może się stać tak naprawdę, e, bo nie ukrywam, że tym razem wziąłem się do planowania. Tak mi się ta mapa podobała, że zacząłem, wiecie, znowu rysunki, rozmowy z Maxem, e, i tak dalej, wieczorne, co tu można, co jeszcze i tak dalej. Myślę, że to naprawdę może, jeżeli się ten plan, bo mamy kilka planów wymyślonych, jeżeli wyjdzie tak, że będziemy robić ten mój plan, który nie chwaląc się, e, gdzieś tam wymyśliłem, myślę, że jeżeli dojdzie do tego, że będziemy realizować akurat ten mój plan, no to myślę, że to będzie jedna z najlepszych zagrywek, jaką w ogóle kiedykolwiek zrobiliśmy w siedem jeden, e, bo tam jest dużo takich krótków, smaczków. E, Ja w ogóle chyba nagram taki odcinek, jak ja sobie to wyobrażam. W zasadzie, że wiecie, jakby wszystko było idealnie, jakby ten mój plan, e, się powiódł i jak można by go wyegzekwować. Tylko no na koniec dnia wiadomo, życie to nie jest, e, jakaś idylla, tak? To nie jest e, utopia. E, ludzie to nie są klocki Lego, no i niestety nie wszyscy będą robić to, co ja bym chciał, żeby robili. Gdyby tak było, no to naprawdę mogłoby być tutaj wspaniale, moglibyśmy wykonać niesamowity plan, ale zobaczymy, zobaczymy, czy mimo to się nie uda. E, Na pewno tutaj będziemy coś ciekawego robić, przynajmniej taką mam nadzieję. Z drugiej strony też jest ciekawie, bo z drugiej strony też mamy ziemię, która może wejść do tej strefy, mamy wiatr, który wygrał i jest najsilniejszym obozem w tym e, K V K bez wątpienia. Mamy wodę, która jest naszym s-, e, tutaj, em, sojusznikiem, no i mamy las, o którym też już mówiłem wcześniej. No i tutaj przede wszystkim myślę, że wiatr i, y, las będą próbowali wodę zamknąć, tak żeby nie mogli wejść do Kingslandu. E, no a woda będzie próbowała coś robić, tak żeby tak się nie stało, tak? E, razem z ziemią zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Tutaj też jest plan i też, e, maczałem w tym palce, więc też nie chcę za dużo mówić ani zapeszać, co tu będzie. No bo to też zależy, wiecie, plany mogą być wspaniałe, ale też jest kwestia egzekucji później tych planów, czy to rzeczywiście wyjdzie, czy nie wyjdzie. Mogą tu się zadziać moim zdaniem bardzo różne rzeczy, bo tu mamy naprawdę bardzo różne królestwa. Jeszcze raz pokażę Wam rankingi, jak to wygląda. My jesteśmy tutaj w tych rankingach zdecydowanie na pierwszym miejscu. Walczymy z niektórymi królestwami, które, no nie <laughs> bójmy się tego powiedzieć, nie mają zbyt dobrych statystyk, e, więc zobaczymy, jak to w ogóle będzie z ich strony wyglądało, tak? E, bo tutaj może to być naprawdę bardzo, bardzo różnie. E, mogą niektórzy się, niekiedy tak jest w tych niższych strefach, e, ni-, niższych królestwach, że wiecie, walczą jedną strefę, a później już odpuszczają całkowicie. Nam by to oczywiście było super na rękę, ale zobaczymy. Nie chcę też mówić, że na pewno odpuszczą, bo później, wiecie, może właśnie my będziemy mieli super plany, nadzieje i tak dalej, a na drugi dzień wam nagram odcinek, na którym będzie, no dostaliśmy oklep niestety o-, od tych najsłabszych królestw i tak dalej. To nasze statystyki też się przyznam, nie są takie, wiecie, super, bo niektóre są na wyrost, nie wszyscy z naszego królestwa w ogóle walczą, niektórych nie ma, inni migrują, e, także różne rzeczy tu się dzieją i nie chcę tutaj jakoś super zapeszać, że my będziemy super silni, bo niekoniecznie będziemy. No i zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie w praniu. Na razie pierwsza strefa była naprawdę spoko, fajny jest ten Storm of Stratagems, bardzo mi się podoba to K V K. Mam nadzieję, że ta druga strefa też będzie fajna, że tutaj się zabawimy, że będzie to co oglądać, bo myślę, że ten pierwszy live był naprawdę też całkiem spoko. Później nie nagrywałem, ale powiem wam, że później też się działo. Naprawdę tutaj, tutaj jest bardzo fajny te K V K, bardzo fajnie mi się tutaj gra. No i mam nadzieję, że też moje marsze tutaj naprawdę będą pokazywały różnicę, bo, e, w technologii K V K już jestem dosyć daleko. Ja wiem, że, e, pewnie niektórzy z was powiedzą, że herezja, że nie zrobiłem tej ekonomicznej i tak dalej, ale ja tutaj idę w inne rzeczy, na przykład teraz bardzo mi zależy na tym limicie jednostek, żeby naprawdę nawet walcząc, nie wiem, tymi dwoma, czterema marszami, ale mieć te marsze, wiecie, po czterysta tysięcy jednostek, takich, takich wypieszczonych, e, tych moich jednostek, żeby naprawdę one sprawiały ból, jeżeli rywal się z nimi zmierzy, żeby one robiły piękne raporty, bo no nie mogę aż tyle rap- e, surowców sobie tutaj pozwolić wypsikać, nie mogę iść do dołu e, całkowicie do spodu, <laughs> z tego względu, że wiecie, że jeszcze mnie czeka e, następne K V K, tak? To ma być nasze recovery, przypominam, więc to jest w ogóle super recovery. E, tak czy inaczej, tych surowców jeszcze będę miał więcej, bo jeszcze z farm będę zrzucał dopiero, więc e, te surowce, które teraz widzicie, to nie są te surowce, które e, będę miał na walce. E, takie ku pokrzepieniu serc, e, nie wszyscy nasi, nie wszyscy nasi rywale mają surowce. Tutaj akurat e, ten ma, znaczy kamienie nie ma zbyt dużo, ale naprawdę niektórych zrobiłem e, zwiadę i niektórzy wyglądają najbar-, bardzo słabo, tak? Tu jest na przykład jeden gość, który jest e, z obozu mm, e, tego sojuszu, który może gdzieś tam na nas iść. Widzimy, no siedemdziesiąt trzy miliony e, złota, to nie jest dobra, to nie jest dobra opcja, tak? E, Dużo tutaj mamy takich osób, tutaj akurat jest e, ktoś lepiej przygotowany, tutaj też e, to jest najlepszy gracz z tego sojuszu, najwięcej ma tam kill pointsów, też widzimy, że e, jeśli chodzi o numery surowców, no nie wyglądają jakoś fantastycznie, nie robią na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia. E, Tutaj jeden gracz, który ma no więcej ode mnie chyba, e, chociaż nie wiem, zależy, czy będzie miał jeszcze z farm zrzucone, czy nie, ale no dużo jest takich osób tak czy inaczej, które tych surowców nie ma. Tak jak mówię, podejrzewam, że gdybym zrobił to samo badanie wśród graczy O P H, to też <laughs> byłoby dokładnie tak samo, ale mam nadzieję mimo wszystko, że my, że my trochę lepiej wyglądamy z surowcami, yy, i będziemy też wyglądać lepiej w tej walce. Okej, to tyle jeśli chodzi o nas, a teraz jeszcze zobaczmy, bo tutaj się też będzie kurczę działo. Yy, Wiem, że yy, jesteście <laughs> dużo bardziej yy, tutaj yy, zainteresowani tym, co za pięć godzin od teraz. Wy ten filmik pewnie zobaczycie dużo później, może już te bramy będą otwarte, kiedy ten filmik oglądacie. E, tak czy inaczej, mamy tutaj też bramy, które się otwierają. No i tutaj będzie e, Niezłomni Wojownicy. Fajnie, bo kojarzę tą mapę, naprawdę spoko jest to, że, że gramy różne te rodzaje K V K w naszym królestwie i wiemy, o co chodzi. E, więc tutaj będzie, będzie ciekawie, ale też od razu mówię, w momencie, kiedy te bramy się otworzą, e, no to będzie jakieś takie walki na Murder Ball bardzo, bardzo długo. Dlaczego? Bo tutaj nie można wstawić fortów gdziekolwiek się chce, więc forty mogą być wstawione tylko i wyłącznie przy sanktuariach i przy bramach. Tak? I teraz, jeżeli sobie popatrzycie na to, co dane królestwo może zrobić, to okej, ja rozumiem, że dziewięćset sześćdziesiąt, gdyby chciało jakoś tak, no powiedziałbym jednak upokorzyć dwa sześć zero pięć, to zrobiliby forty tutaj, tak? I by powiedzieli, my tutaj teleportujemy swoje miasta i my wam pokażemy, że my z takiej olbrzymiej odległości jesteśmy w stanie was pokonać, którzy macie, no, y, jedną czwartą naszej drogi do tego Hieronu i my i tak jeszcze go jesteśmy w stanie zabrać. Chociaż, czy to jest mądre? Moim zdaniem nie. Tutaj też trzeba sobie też policzyć, tak? Jaka jest tak naprawdę różnica pomiędzy dziewięćset sześćdziesiąt a dwa sześć zero pięć. I wydaje mi się, że też wcale nie ma jakiejś takiej super konieczności, żeby dziewięćset sześćdziesiąt tą walkę wygrało bardzo szybko, bo oni w kolejnych strefach, jeżeli sobie poradzą z dwa sześć zero pięć w ogóle, e, to w kolejnych strefach nie będą mieli za dużo do roboty. Tam mają też takich, takich wiecie, e, dziewięć, dziewięćdziesiąt trzy dopiero będzie ich czekać dużo, dużo później, więc uważam, że dziewięćset sześćdziesiąt, e, najlepiej by zrobiło, robiąc tak jak w większości robią wszyscy, czyli wiecie, praktycznie każde królestwo blokuje sobie swoją bramę szóstą, żeby tutaj mieć przejście do kolejnej strefy, robi sobie forty tutaj koło tego Hierona, żeby nie został zabrany i zasadniczo tyle, tak? Nic tu więcej nie idzie zrobić. Tutaj nawet jeżeli, wiecie, dwa sześć zero pięć, jeżeli sprytnie pójdą, to mogą, jeżeli uda mi się jako pierwszym zdobyć bramę, bo tutaj będzie to ważne, to mogą sobie obsypać fortami dookoła, e, tego Hierona i dziewięćset sześćdziesiąt nie będzie mogło w ogóle nic tutaj zrobić, nie będą w stanie wstawić ani jednego fortu. E, wątpię, żeby dwa sześć zero pięć było takie, wiecie, takimi chojrakami, że wstawią forty gdzieś tam na bramie dziewięćset sześćdziesiąt, to chyba jednak byłoby samobójstwo. Myślę, że dwa sześć zero pięć jednak przyjmie taką defensywną bardziej postawę i, i będzie czekać na to, co zrobi dziewięćset sześćdziesiąt, a co zrobi dziewięćset sześćdziesiąt, to jeszcze zobaczymy. No myślę, że tutaj mogą być naprawdę, e, jakieś <laughs> bardzo ciekawe zagrania, e, wymyślone, ale no tak jak mówię, ta brama, ta, ta strefa jest dosyć ograniczona, więc nawet jeśli będę robił tutaj live'a, to raczej później, bo tak jak mówię, tutaj utworzą się bramy, no i dobra, będą sobie tam chłopaki walczyć w polu i będą się budować forty, tak, z jednej i z drugiej strony. Wybudują się forty, yy, to będzie jakieś, wiecie, dwie i pół godziny z, po otwarciu bram, czy tam nawet dłużej wybudują się w końcu te forty, yy, no to jeszcze od tych fortów będą musieli budować flagi, tak? Zanim wybudują flagi i się spotkają tymi flagami, to będzie może następna godzina, może półtorej godziny, yy, także wydaje mi się, że tutaj tak naprawdę najciekawsze, co się wydarzy, to będzie jakieś, e, trzy cztery godziny po otwarciu, otwarciu tych bram. Także naprawdę będzie się tutaj działo. Myślę, że to jest też plus dla S W, bo oni wydaje mi się, że mają taki bardziej time w późniejszych godzinach U T C, a dziewięćset sześćdziesiąt jednak wiadomo jest w dużej mierze azjatyckie. E, chociaż wiadomo, nie tylko, ale jednak w dużej mierze mi się tak wydaje i, i wydaje mi się, że oni tam będą mocni po prostu w tym czasie. Co tu się będzie działo? Ciężko powiedzieć, ja już mówiłem wcześniej, no zdecydowanym faworytem jest dziewięćset sześćdziesiąt, ale nie wiadomo, ja tego królestwa, wiecie, nie, nie zaglądam do nich codziennie, nie wiem, co u nich się dzieje, czy tam była migracja w przód, czy w tył, czy są ludzie zadowoleni, czy nie, jakie mieli K V K wcześniej, ile mają surowców. To jest wszystko, e, bardzo ważne. E, myślę, że to będzie na pewno ciekawa walka i tak naprawdę myślę, że w K V K tym, które tutaj widzimy, to będzie jedyna chyba ciekawa walka. E, bo tu się może rzeczywiście coś zadzia-, zadziać. Jeśli dwa sześć zero pięć wygra, to myślę, że to będzie dla nich taki, e, kamień założycielski, coś w tym stylu, bo, e, bo to jest dla nich chyba też w ogóle taki wielki test, tak? Czy są w stanie właśnie zawalczyć w ogóle z takim mega, mega królestwem, czy jednak, e, czy jednak nie. I myślę, że nawet jeśli nie, to chyba też nie będą sobie tego wyrzucać, bo ich projekt nie jest taki, że wiecie, o, będziemy super imperium, będziemy niszczyć wszystkich. Wydaje mi się, że to nie był taki pomysł na to Królestwo dwa sześć zero pięć, więc, e, zobaczymy, jak tam będą sobie, e, sobie radzić. E, znam tutaj graczy po jednej i po drugiej stronie, więc, więc myślę, że to będzie ciekawe. dziewięćset sześćdziesiąt lubię, Myślę, że tam dwa sześć zero pięć też są fajni ludzie, także, także naprawdę spoko. Będziemy oglądać, zobaczymy, jak sobie będą radzić. Co dalej w tym K V K? Myślę, że nic. Tutaj w tej strefie, gdzie są te równiny echa, wydaje mi się, że dziewięćset sześćdziesiąt tu w ogóle nie będzie szło, więc może te królestwo, wiecie, takim e, fartem powiedzmy, zajmie tą strefę przynajmniej na tyle czasu, ile dziewięćset sześćdziesiąt nie będzie mogło już stąd wyjść i przejść do tej strefy, gdzie po prostu rozjedzie ich jak czołgiem. Natomiast po tej drugiej stronie, co mamy? Te królestwa nie będą walczyć, bo one są powiedzmy w takim sojuszu między sobą. No a tutaj w kącie mamy dziewięćdziesiąt trzy, które myślę nie musi się w ogóle starać, tylko raz, dwa rozjedzie te dwa królestwa. To znaczy tam nie są dwa królestwa, tylko tam jest chyba cztery królestwa w jednym obozie. No nawet jakby ich tam było dziesięć, to myślę, że dziewięć trzy ich rozjedzie raz, dwa. Mogą nawet sobie zrobić taką zabawę, że wiecie, że połowa królestwa idzie tutaj w tą prawą stronę, a połowa królestwa idzie w dół i myślę, że i tak wygrają wszystko bez problemu. No, także zobaczymy, czy dziewięć trzy w ogóle będzie miało jakąkolwiek fajną zabawę w tym K V K, bo może być tak, że wiecie, że tutaj fajnie się wystrzelają dziewięćset sześćdziesiąt i dwa sześć zero pięć, a dziewięć trzy no posprząta wszystko, co będzie do posprzątania. Chociaż mój ulubiony scenariusz na to K V K jest taki, że zobaczcie, mogłoby być tak, że na przykład, nie wiem, dziewięćset sześćdziesiąt tutaj walczy z dwa sześć zero pięć i tam, nie wiem, się naparzają przez tydzień, półtorej tygodnia, nie wiem, dziewięćset sześćdziesiąt wydaje mi się, że w końcu wygrywa, dwa sześć zero pięć odklepuje, mówi dobra, fajne było K V K, zawalczyliśmy świetnie, ale my już mamy dość i dziękujemy bardzo, szykujemy się na kolejne. Ech, po tej całej walce dziewięćset sześćdziesiąt już jest naprawdę takie, wiecie, lekko się słania na nogach, a jeszcze tutaj dostaje gongi od dziewięćdziesiąt trzy, które do tej pory praktycznie nic nie walczyło. No ale powiedzmy, że dziewięćset sześćdziesiąt się jeszcze odbudowuje, jeszcze jest tam kolejna walka przez parę tygodni, czy tam, nie wiem, parę dni mocnych i, i walczą ze sobą właśnie dziewięćdziesiąt trzy. Ej, i to później dziewięćdziesiąt trzy wygrywa, ale też się tak ledwo słania na nogach i na koniec końców, e, te wszystkie królestwa, które wcześniej nie walczyły, atakują dziewięćdziesiąt trzy, wygrywają z nimi, zbierają zigurat. To by było przepiękne, naprawdę, to by był mój ulubiony scenariusz na to K V K. Myślę, że prawie wszyscy by się cieszyli takim scenariuszem. Myślę, że ilość memów, gdyby coś takiego się wydarzyło, co nie wierzę absolutnie, e, ale gdyby coś takiego się wydarzyło, to, to wydaje mi się, że ilość memów, e, na temat tego rozwiązania to by był absolutny rekord Rise of Kingdoms. Myślę, że to wspominalibyśmy jeszcze latami, e, wstecz, e, gdyby coś takiego się wydarzyło, ale ja absolutnie w to nie wierzę. Wydaje mi się, że niektóre królestwa, które e, ja nie wiem, bo się nie kontaktowałem, to nie jest tak, że wiecie, z każdym królem rozmawiałem i o, będziecie walczyć, czy nie będziecie walczyć, nie chcę mi się tego robić, ale wydaje mi się, że jeżeli tam jest jakiś rozsądek, to naprawdę wiele tych królestw po prostu odklepie już na samym początku i stwierdzi, okej, dobra, przez te czterdzieści dni, czyli tam te K V K trwa, będziemy, będziemy sobie tutaj zbierać surowce, później zawalczymy na jakimś normalnym K V K, a nie będziemy po prostu tutaj paszą na kill pointsy dla, dla największych królestw, z którymi Lilith jakimś cudem nas wróciło po prostu do jednego gara z ludźmi, którzy prawie wszyscy mają wymaksowaną technologię. No, także zobaczymy, co tu będzie. Jestem ciekawy, co myślicie, co się wydarzy tutaj. Jestem ciekawy, co myślicie o naszym też K V K, jak wy byście to poprowadzili i jaki myślicie, że będzie rezultat. Ja myślę, że końcowe zwycięstwo, tak jak już mówiłem na początku tego K V K, byłoby naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. Widzę, że ten obóz wiatru jest mega mocny. Wydaje mi się, że nawet jakby tam jakieś królestwo nam się udało zamknąć jakimś cudem i my byśmy wszyscy weszli do Kingslandu, to i tak może się okazać, że ten wiatr będzie no po prostu tak niesamowicie mocny, że na koniec końców nas, nas wszystkich zmiecie właśnie jak wiatr. Ale zobaczymy. Myślę, że myślę, że to naprawdę może być ciekawe K V K. E, także zobaczymy. E, ja jestem naprawdę mocno podjarany, dużo bardziej niż, niż poprzednim. E, mam nadzieję, że tutaj się uda coś pokazać. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.